Hej, dzisiaj zaprezentuję but do biegania w terenie, a będzie to Asics Gel-Sonoma, wersja już siódma. Asics bardzo fajnie kontynuuje zmiany tegoroczne w swoich butach i również zmian doczekała się popularna Sonoma. Myślę, że zyskała dużo takiego rasowego, trailowego charakteru. Bardzo mi się teraz ten but podoba. Został osadzony na piance Ampil Foam, więc tutaj bez zmian do szóstki, ale zmianom uległ bieżnik. Tak? Konstrukcja bieżnika jest znacząco zmieniona. Myślę, że jest dużo e, fajniejszy ten układ, bardziej agresywny, lepsze rozstawienie tych wypustek i ich kształt. Powinno na nasze tutaj polskie, wielokrotnie błotniste warunki lepiej się to po prostu e, sprawdzać. Zmianom uległa również budowa cholewki. Mam takie wrażenie, że but jest troszkę tutaj obszerniejszy. Może sama szerokość jest bez zmian, ale po prostu cholewka tutaj inaczej obejmuje. Również zmieniony tutaj otok. Głębiej zachodzi na palce, pociągnięty dalej. Powinno to lepiej zabezpieczać buta przed urazami mechanicznymi albo nawet przed zużyciem, tak? Jak widzimy, zgina się to akurat w tym miejscu, gdzie jest tutaj fajnie zabezpieczony, więc trwałość buta również powinna być na plus. But jest dostępny również w wersji z Gore-Texem, jak to zawsze było w Sonomie, w różnych wersjach kolorystycznych, więc naprawdę duży wybór i myślę, że idealny będzie to but dla wszystkich, którzy chcą zacząć przygodę z biegami terenowymi lub tymi, którzy nie biegają bardzo dużo, nie mają jakichś bardzo dużych kilometraży. Naprawdę super propozycja i myślę, że w tym segmencie ten but znakomicie się tutaj odnajdzie. Oczywiście traficie go w sklepie Butyjana, a z kodem rabatowym kamilbj możecie jeszcze złapać minus piętnaście procent. Dzięki, hej!